Finanse w życiu codziennym. Polski Ład. Zyskasz czy stracisz? Polski Ład to ustawa gospodarcza wprowadzająca bardzo duże zmiany w zakresie podatków dla przedsiębiorców oraz wszystkich pracowników, emerytów i rencistów. Właściwie u każdego Polaka Nowy Ład coś zmieni. Tak naprawdę jest to rewolucja podatkowa. Odcinek ten jest aktualny na grudzień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Poprawki do Polskiego Ładu mogą zostać jeszcze naniesione. Przyjrzyjmy się najistotniejszym sprawom, które zmienia ta ustawa. Dziś porozmawiamy głównie o tym, jak wpłynie to na pracowników, emerytów i rencistów. Nie będziemy skupiać się na przedsiębiorcach. Jeżeli będziecie chcieli odcinek z omówieniem zmian dla przedsiębiorców, dajcie znać w komentarzach. Zadajmy sobie pytanie, co zmienia Polski Ład i czy rzeczywiście jest on ogólnopolską obniżką podatków, dzięki której mniej zapłacimy do budżetu państwa, tak jak reklamuje to rząd. Niestety, propaganda rządowa działa tu znakomicie, nie mija się z prawdą, ale ją mocno obchodzi. Dlaczego? Bo z punktu prawnego mamy rzeczywiście do czynienia z obniżką podatków dla wszystkich grup społecznych. Natomiast za obniżeniem podatków poszedł radykalny wzrost składki zdrowotnej, który właściwie niweluje pozytywne aspekty Polskiego Ładu. Jak pamiętacie z poprzedniej lekcji, składki to inaczej nazwane podatki. Nie ma dla ciebie różnicy, jak rząd nazywa pieniądze, które ci z pensji zabiera. Po prostu tych pieniędzy nie dostajesz. Podwyżka składki zdrowotnej jest dla jednych bardziej dotkliwa niż dla innych. W zależności od dochodów bardzo dużo stracisz lub niewiele zyskasz, co pokażę nieco później na liczbach. Sumarycznie ilość pobranych pieniędzy od obywateli wzrośnie. Jedyne, co się zmieni, to to, że pieniądze będą ci odbierane nie w postaci podatków, a składek. Przejdźmy teraz do najważniejszych punktów Polskiego Ładu. Po pierwsze, rośnie kwota wolna od podatku z ośmiu tysięcy do aż trzydziestu tysięcy złotych, czyli suma, od której nie zapłacisz w ogóle podatku dochodowego P I T. Drugą pozytywną zmianą jest podwyższenie drugiego progu podatkowego z osiemdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset dwudziestu ośmiu złotych do stu dwudziestu tysięcy złotych.
Jednak trzecią zmianą, bardzo negatywną, jest to, że wzrasta radykalnie składka zdrowotna. Co więcej, nie będzie możliwości odpisania jej od podatku, jak to miało miejsce poprzednio. Ten właśnie zabieg powoduje, że obniżka podatków właściwie została zniwelowana do zera. Podsumujmy te trzy punkty Polskiego Ładu w liczbach dla osób będących na umowę o pracę. Liczby są przybliżone i mogą się różnić o kilka złotych. Poniżej zamieszczam tabelę. W lewej kolumnie mamy miesięczne wynagrodzenie dla pracownika brutto na umowie o pracę. Nie jest to oczywiście całkowity koszt pracodawcy. W środkowych kolumnach mamy pieniądze, jakie pracownik dostanie na rękę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przed Polskim Ładem i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po jego wprowadzeniu. Kolumna po prawo pokazuje dodatnią lub ujemną różnicę w miesięcznych dochodach dla podatnika. Zobaczmy, że ta wielka obniżka powoduje jedynie niewielki nominalny wzrost zarobków tylko dla tych najmniej zarabiających. I tu rzeczywiście obniżka podatków jest na tyle znacząca, że przeważa nad podwyżką składki zdrowotnej. Duża część społeczeństwa nie odczuje tak hucznie zapowiadanej obniżki podatków. Natomiast proszę zobaczyć, jak bardzo straci klasa średnia, czyli ci trochę lepiej zarabiający. Zastanów się, czy tak powinno być. Czy chciałbyś, aby wszystkich równano w dół i pieniądze z twojej ciężkiej dodatkowej pracy zasilały portfele innych? Podsumowując, będąc na umowie o pracę i zarabiając do kwoty około trzynastu tysięcy złotych, nie powinieneś stracić na Nowym Ładzie, pod warunkiem, że będzie sprawnie działać przygotowana ulga dla klasy średniej. Wyliczenia w tabeli pochodzą z bezpłatnego kalkulatora udostępnionego przez prawnika zajmującego się prawem podatkowym doktora Michała Wilka, prowadzącego blog Dzień Dobry Podatki. Link do bloga umieszczam pod filmem. Czwartą zmianą Polskiego Ładu jest to, że emeryci i renciści do kwoty trzydziestu tysięcy złotych oczywiście nie zapłacą podatku dochodowego, ale uwaga, im także radykalnie wzrośnie składka zdrowotna do wysokości dziewięciu procent bez możliwości jej odliczenia, jak to wcześniej miało miejsce. Pojawi się tak zwany P I T zero dla seniora, czyli jeżeli będziesz seniorem prowadzącym działalność gospodarczą i zrezygnujesz na czas jej prowadzenia z emerytury, to nie zapłacisz w ogóle podatku dochodowego do kwoty osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Czy to się opłaca? Trzeba wyliczyć w każdym indywidualnym przypadku.
Piątą zmianą jest to, że małżonkowie będą mogli rozliczać się wspólnie już w roku zawarcia ślubu. Nie trzeba będzie czekać całego kolejnego roku podatkowego, jak było to dotychczas. I to oczywiście jest zmiana na plus. Szósta ważna zmiana ma miejsce w przypadku łączenia opodatkowania rodzica samowychowującego dziecko, który zarabia nieco lepiej. Tu niestety zmiana jest na duży minus. Poprzednio ulgi podatkowe dla takich rodzin były analogiczne jak dla małżeństwa, czyli w drugi próg podatkowy rodzic wchodził, gdy przekroczył jego podwojoną wartość, ponieważ do dziecka była przypisana kwota pierwszego progu w takiej samej wysokości jak dla rodzica, a następnie kwoty te się sumowały. Teraz niestety nie będzie podwojonej wartości przy wejściu w drugi próg podatkowy. Będzie jedynie rozliczenie ryczałtowe tysiąc pięćset złotych po przekroczeniu drugiego progu dla rodzica. Jest to bardzo duży cios w plecy dla rodzica dobrze zarabiającego, samotnie wychowującego dziecko, któremu i tak już jest w życiu ciężko. Siódma zmiana, tym razem na plus, dotyczy rodzin z czwórką dzieci lub więcej. Mają one szczególne zwolnienie podatkowe. Nie zapłacą w ogóle podatku dochodowego od podwojonej kwoty osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych. Dlaczego podwojonej? Bo to zwolnienie dotyczy każdego rodzica z osobna i się sumuje. To jest rzeczywiście duży plus dla rodzin wielodzietnych. Ósma zmiana jest ważna dla tych, którzy mieli nieco oszczędności i kupili mieszkanie na wynajem. Wprowadzony został zakaz amortyzacji takich mieszkań. Jeżeli chcesz, aby omówić dokładniej ten temat, daj znać w komentarzu. Podsumowując, rząd pod hasłem obniżki podatków będzie pobierał więcej pieniędzy od społeczeństwa. Dlaczego? Ponieważ obniżając podatki, jednocześnie radykalnie podnosi składki. Zabierze dużo tym, którzy lepiej zarabiają, dając niewielkie kwoty tym słabiej zarabiającym. Nie mówiąc o przedsiębiorcach, którzy jeżeli nie przeorganizują swoich firm z doradcami podatkowymi, to stracą bardzo dużo. Na miejscu osób, którym wychodzi z kalkulatora, że zyskają, nie cieszyłbym się. Dlaczego? Ponieważ jeżeli na przykład taka osoba wynajmuje mieszkanie, to brak amortyzacji mieszkań spowoduje, że czynsze pójdą w górę. Nie wiadomo, ile tej straty uda się przerzucić na najemcę, ale właściciel będzie chciał oczywiście przerzucić jak najwięcej. I może się okazać, że sam wynajem zniweluje całkowity zysk z Nowego Ładu. Co więcej, przedsiębiorcy, którzy będą tracić na Nowym Ładzie, podniosą ceny, aby firma nie przynosiła strat i zapłacą za to ponownie wszyscy, w tym ci najsłabiej zarabiający. Podbije to niestety i tak już dużą i stale rosnącą inflację. Zapraszam na kolejny odcinek. Subskrybuj po więcej wiedzy.